Siemanko, z tej strony Bartek i ze mną jest Wiktoria i, i robimy odcinek z kopania i po tym odcinku będzie od razu kolejny odcinek z piesków.
Siema. Tak, z, z piesków.
I dawajcie lajka.
Będziemy szli po pieski. Suba... Za, za to żelazo. Sub za żelazo się należy.
No.
Mam, na, mamy nawet redstone'a, tylko że ja się już...
Zegarek nawet mam, bo zrobiłem.
No, zrobiła. O, więcej.
Ja się do wody tylko.
Więcej. I więcej żelaza. Przecież my, my mamy już tam piętnaście.
W domu jeszcze mamy osiem.
No.
To już jeszcze...
Nie wiem, po co mi tyle tego żelaza. Mamy zbrojki mm, diamentowe, bo na moim, na moim kanale na moim kanale był live i y, kop, z kopania diamentów y, z moją koleżanką kopaliśmy y, diamenty.
Boże! To na tym filmie. To na naszym Minecrafcie, na moim Minecrafcie.
Tak, y, y, live'a robiłam.
A tu spadłem.
Robiłam live'a na moim kanale. Nie, nie pokażę wam tego kanału, bo y, ten live y, był chyba rok temu, y, dziesięć miesięcy temu.
Już nie ma. Jeszcze tego...
U- usunęłam kanał, więc
Bo to było na tym Minecrafcie, nie?
tak. Kurde, i węgiel, i żelazo.
My mamy stak węgla już.
Za to się łapka należy, no.
Nawet dwie łapki.
No, nie powiedziałam chyba, ja jestem na dole. Znaczy, ja jestem na górze, Bartek jest na dole.
Ej.
Ja się chyba zachowuję, jakby to był mój kanał.
Wiem.
No, trzeba zmienić zdjęcie profilowe, bo jeszcze wtedy miał szał na Arianę. I ja mu zrobiłam tego edita. Ja pozdrawiam. Ym...
No kurde!
Co?
No cały czas się kopię do twojej dziury.
Cały czas? Kopiesz się? Ja ci nie widzę.
No w tą stronę się kopię. Do twojej starej dziury.
A ja nie widzę. A, to do starej. Kurde, bo tu tunel zrobiłam.
Jak widzicie, stąd mamy tyle tych pochodni.
Tak.
Jej się kilof nie kończy, ale jej się trochę kilof kończy, a mi się kończy. Patrzcie, patrzcie, jak ja już mam mało tego kilofu. Dopiero miałem całe, nie?
No. No będziesz musiał zrobić nowy, tam w skrzynce jest ten.
No wiem, widziałem.
Yy... Prawie stak diamentów.
dwadzieścia pięć albo siedem, chyba siedem.
pięćdziesiąt pięć chyba. Tam było, chyba. Ale nie wiem.
My mamy redstone.
Cześć. W ogóle latarka jest w telefonie włączona, więc widzicie więcej.
No.
Można tak powiedzieć.
My gramy na PlayStation i możecie y, y, w komentarzu powiedzieć, jak zobaczyć, który my poziom mamy na, na dole.
Nie, znaczy... Jezu.
Też się do wody dokopałaś?
Tak! I w ogóle ta woda...
Weź się kop w bok teraz, bo ja się zawsze kopię. Ja też, teraz też się kopię w bok.
Dobra, robię tunele w tym.
Szkoda, że nie można dać.
O, węgiel! Ale zbieg okoliczności. Znaczy nie, ale zbieg, zbieg, zbieg okoliczności.
<laughs> Co?
Nie wiesz jeszcze co.
Ja mam już dwadzieścia, ja mam już dwudzieści poziom.
Mhm.
Bo tam się chyba żelazo jeszcze paliło, nie?
No dawno. Ja go nie wkładałam później. A ty, bo ty przepalałeś. No to nie wiem, czy się przepaliło, czy nie.
Tak, bo ja...
Ej, chcesz trochę pokopać tego węgla?
Już nie ma. A no już chyba.
Ja mam. Ja mam cztery tutaj. To sobie wykopiesz. Czy ja ci pochodnie tu postawię i wykop te cztery.
Gdzie? Gdzie? W którą stronę?
Bo ja ma... No do mnie musisz iść. O, no i... O. I tutaj w tym są te, te... Cztery, no tu na suficie. Wykop... Jak tam będzie więcej, to też możesz wykopać.
Trzy, cztery, pięć, sześć.
Dobra. Tak. Dobra, tyle, dobra. Dzięki, pa. I stąd.
Ej, ty czemu mnie wyganiasz, bo cię balę tym telefon w ucho.
<laughs> Ucho. Moje ucho jest przykryte. Ehm, dobra.
No wiem, twoim hełmem.
Tak samo jak twoje.
Jezu, gdzie ja idę?
Sorry, jak będą jakieś dźwięki, ale no niestety.
Taci sąsiedzi.
No, nasi sąsiedzi. Znaczy jego sąsiedzi, ja tu tylko przyszłam. W odwiedzinki. Przyszłam.
Ja zawsze do mnie przychodzi, bo ja im się zapraszam.
No.
O nie!
Co?
Kopalnia.
Nie zamykasz?
Tak.
Tam był węgiel, ale dobra. E, nieważne, jakby co, to nie mówcie, że o, oni się boją, bo my się boimy naprawdę. E, to jest e, zło.
Ona też się boi.
Tak, bo to, bo to dla mnie to nie Minecraft, ja tu tylko y, kopię, znaczy ja tu tylko gram, bo to mój survival, nie, bo to nasz survival. Y, I będziemy to nagrywać na tym kanale, ale wątpię, że będę na każdym odcinku.
Będzie, będzie, będzie.
Y, na przykład jutro na odcinku będę też, y, ale w następnych dniach nie wiem, czy będę.
Będzie, będzie, będzie.
Y, Bartek, ja teraz mówię. Y, ponieważ
Patrz, jak ja mam już mało kilofa.
na przykład y, za kilka dni mnie nie będzie, więc nie będzie ze mną odcinków. Ponieważ, ponieważ, ponieważ gdzieś jadę.
Czasami sobie nagram. Potem też to. Chyba.
Yy, chyba tak. Aha, myślałam, że się rozkopałam gdzieś.
Ja mam węgiel.
Jak się, do, jak się do, będzie, dokopiesz do dirta, nie?
No.
To y, od razu ten, wychodź z kopalni i możesz robić inny tunel, bo, bo jak był dirt, to ja się rozkopałam i znalazłam wcześniej lawę.
Yy, więc no było ciekawie. Musiałam ją szybko zatkać, bo normalnie bym... Nie wiem co. Będziemy mieć y, tutaj, będziemy, zostawimy tego kobla na wszelki wypadek, ale no... Zaraz y, jak pójdę na górę, pokażę wam nasze zapasy tego kobla.
I, i weź, no, bo potoczyliśmy do kopalni.
No, mamy redstone'a, mamy złoto, ale złoto wykopaliśmy gdzie indziej. To było w innej kopalni. Znaczy, kilka złot wykopaliśmy w kopalni, a kilka też w świątyni na pustyni. Aha, zrymowało się.
Świątyni na pustyni.
No.
Teraz ja tutaj robię kopalnię.
Jezu, żwir. Dobra, to ja już tu nie kopię. Może ja bym tak stąd wyszła.
A, ona się do bedrocka dokopała i powiedz...
Tak, y, powiedzcie, czy można wykopać bedrocka, czy nie, bo ja się dokopa...
Czeka.
dokopałam do bedrocka i jest tam bedrock jeden i nie wiem, czy mogę wykopać, czy nie, bo ja nie gram długo w Minecrafta.
My dopiero od wczoraj gramy w Minecrafta.
Mm, nie no.
Ten świat jest od wczoraj.
Tak, ten świat jest od wczoraj, ale ja dawno nie grałam w Minecrafta, więc yy, no.
Bo ja wczoraj tego Minecrafta nie kupiłem, chyba rok temu.
Tak, y, właśnie nie grałam w Minecrafta od roku. Y, pokażę wam. Coś ty tu zrobił.
Co ja tu kopię?
Ja cię. A tu też tunel zrobiłeś. No i czemu w nim nie kopiesz? Czekajcie, gdzie jest ten pokoik, co był? Tu. Muszę znaleźć ten pokoik. Tu jest tunel.
Widzicie ludzie, jak ja mam już mało kilofa?
Mi się jeszcze nie skończy. Zobaczcie. Patrzcie, ile kobli. Dobra, ja przyszłam...
Dużo kobla, co nie? Ja też muszę schować kobla.
Przyszłam... Przyszłam tu schować moje rzeczy.
Ja też muszę schować.
Mm. Mm. Ja bym tak pomyślała, że moglibyśmy już skończyć to kopanie.
Czemu?
E, no nie wiem.
Na razie już dużo tylko.
Dobra, bierz tylko... Mm, diaks możemy tu zostawić.
No właśnie.
E, co bierzemy?
Żelazo tylko weźmiemy. Ja już wziąłem.
Redstone'a, złoto, tarczę weź swoją. I wędkę swoją weź. Bo teraz będziemy...
To moja?
Tak, to twoja, bo ja mam swoje. Dobra, więc teraz idziemy, poka- po, ja, ja, ja wam pokażę...
Chyba już już rano, nie?
Chyba.
Rano już, nie?
Ja wam, ja wam, ja wam pokażę mój domek.
Nasz domek.
Sorry, ale y, gadam już y, czwarty raz y, z rzędu z, z dziesięć minut, już czterdzieści minut tak gadam.
To jest nasz domek.
Tak, nasz domek. Aha.
Chodź.
Jak pada deszcz, to, to oznacza zombiaki.
Weź to wykop.
A zombiaki to oznacza złe, dobra. Aha, dobra.
<laughs>
Ty masz kilof, bo ja nie mam kilofa.
Boże.
No. Panie przyszedłem.
Dobra, biegniemy. Ta, tam, tam już...
Biegniemy, biegniemy, kilogramy schudniemy.
Tam już widać nasz domek. Cały czas mówię mój, nie wiem czemu. Ale dobra, tu widać...
Jak widzicie, w tej kopalni mieliśmy diamenty.
Dobra, pójdziemy spać, jeśli się da.
Nie?
Tak, y, tam widzicie nasz pomost, gdzie są nasze łóżka. Tu widzicie nasz domek.
Może idziemy do... Ja idę do tego.
Nasze lamy urosły, które były malutkie.
O.
To to idź do tego łóżka. Da się iść spać? Nie.
Po co?
Czyli, patrzcie, to, to jest nasz domek. Jak widzicie, tu są ryby, które tu...
A ja wam pokażę naszą farmę i naszą działeczkę małą.
Tak, jestem na górze, żebyście się nie pomylili. Marchewki sobie zostawię.
Widzicie, to jest nasza działeczka. Taka. A nasza farma to jest tu, o. Ona ją zbierze, bo...
Zbudowałam, tak.
Fajnie się ją zbierać. A tu drzwi już nie ma na nas.
Poszłabym spać.
To chodź, zobaczymy.
Tu jest nasza góra i ja mam w enderchestie. Ja mam, ta ja mam takie rzeczy.
Ja mam serdecznie tak.
Tu jest jeszcze nasz balkon.
Bo przepraszam, bo ja musiałam zrobić szkieleta.
Jezu, myślałam, że tam stoi Enderman, a to było drzewo. Widzicie ten krzyżyk? Ja myślałam, że tam jest Enderman.
Gdzie krzyżyk masz?
Mój krzyżyk. Chodziło mi, że o mój krzyżyk ten. Poszedłem teraz łowić ryby. I zobaczcie! Owca tu przyszła. Której my potrzebujemy, żebyśmy mieli małe owieczki. Ale dobra.
Ja idę łowić ryby.
Może jak dobiję poziom dwudziesty, to sobie zenchantuję ten, yy, klatę.
Weź. Chodź łowić ryby.
Ja chcę iść spać, tylko nie mogę. Czekajcie, bo tu wschodzi księżyc, a tam zachodzi słońce.
Bo prawie już jest popołudnie.
A, bo ty masz zegar.
No.
Aha, czyli jest jeszcze rano. Zapomniałam, że ty masz zegar.
A przecież ja zrobiłam zegar.
No ja zapomniałam zupełnie. Myślałam, że jest noc, a zapomniałam, że masz zegarek. Dobra, więc łowimy.
To się trudno łowi w tym deszczu.
No. Nawet nie widać, czy jakaś ryba płynie, czy nie. Wiem, że to jest jeden trzynaście i możemy łowić wiaderkiem, ale szczerze to y, mi, mi się nie chce.
My niesiemy.
Ja wolę łowić tak.
Bo tam są boby. Czy ona nazywa boby?
Ta, ta, tam są boby. Y, tam są...
A skąd mamy nici w ogóle? Yy, weź powiedz.
Ja tę wędkę wyłowiłam. Y, wędką, którą zrobiłam. Te nici były w świątyni na pustyni. Y, tam, że, tam, że, tam żeśmy się zespełnili i
<laughs> Świątyni na pustyni. Musieliśmy iść do tej pustyni na świątyni.
poszliśmy do świątyni. <laughs> Przestań już.
Jak nasze... O, no nasze, nasze domy.
Ym, zgniłe mięsko. Rybka. Dobra, czekajcie, bo...
A, no
Ej!
Hmm.
Czemu żeś to zdjął?
To jest
Weź y, jakąś... Weź tę rybę tropikalną wyjmij i postaw ją na ramkę.
Czemu ja?
No bo ja idę coś robić.
Bo mamy ryby tropikalne.
Tak, tu widzicie jest lapis.
Weź, ty, weź postaw ramkę, bo ja chciałem postawić tutaj nasz zegarek.
No to zdejmij z jednej tej skrzynki.
Dobra? I na górze postaw.
Nie, na dole postaw. Nad drzwiami. Tymi, o. Nie tymi.
A idź.
Nie tymi, tymi od ogródka. O tutaj, no. Dobra, jest już równo popołudnie. A ja będę...
No.
Dobra, to było dziwne.
Dobra, już możesz coś enchantować. Ja to...
Ja będę enchantować tą klatę.
Ja też.
Ja najpierw, idź stąd. Bo ja mam dwudziesty level też. Bartek, idź stąd.
To jest moja zbrojka stara.
Dwa, trzy.
I to jej je. <laughs>
So muszę zrobić tu porządek. I będę enchantować to. Aha.
To masz?
Ochrona jeden. Ej, to czemu tu nie mogę?
Ja zbieram do trzydziestego. Ja muszę zobaczyć.
Ja też muszę do trzydziestego zebrać, bo... Yy, nie...
No ja też cały czas jest równo po południu.
Nie mogę czegoś innego.
A ja nam kelpy czy palę, jak chcesz.
Mhm.
Bo my mamy piecyk, jakbyście nie wiedzieli.
No każdy ma piecyk chyba w domu. Jak ma dwudziesty poziom, no to każdy chyba ma. Mm, kobel...
Bo mamy kelpy. Ja, ja, ja złowiłem aż czterdzieści sześć sztuk. Mamy.
Okej. Ja pójdę.
A, ja wziąłem węgiel chociaż. No to jest węgiel. To to życzę węgiel.
Już się powoli robi noc, a ja idę. Ja idę zabić te owce.
A ja idę ściąć te.
Z trudem zabijam te owce. Aha, ty ją przywiązałeś!
No.
Czyli mogę zrobić tak. Kurde, Bartek, pomóż mi. Ja to weź y, te owce, weź, weź te owce. Przywiąż ją jeszcze raz. Ja zrobię dziurę. Szybko wchodź. Oj, sorry, owieczko. Wchodź szybko, ja to zamknę. Szybko wchodź! Nie, wchodź, chodź, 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 chodź. No już, już, już.
Ciki, ciki, ciki.
Kici, kici!
Zaś druga uciekła.
Nie! Patrz, patrz, marchewka! A ty nie, nie latasz za marchewką.
Ona że...
Chodź, bo cię uderzę i zabiję. Weź smycz, o!
Czekaj, weź ją popilnuj. A ja może wezmę zboże, bo ona zapada ze zbożem naszym.
Noż idź!
Chodź, kici, kici.
Musisz do niej podejść tam.
Chodź, chodź, kici, kici. Chodź.
Wepchnij ją tam.
Wepnij ją.
No szybko.
Chodź. No chodź. Weź ją popchaj.
Możesz idź. No, stań koło niej.
No kurde, no teraz ta wychodzi.
A tak. Chodźcie, chodź. Oj, trudno.
Idź. Nie, ja muszę mieć te owce. Dobra. Dobra, mamy to. Dobra, nakarmię teraz i spadamy.
Bo to się noc już robi.
Chyba.
Zobacz.
No już zachodzi powoli. Więc ja myślę, bo ja nie jestem głodna. Nic nie chce mi się, więc... A, czekaj, przepalasz? Tam zos...
Co tam zostało?
Pójdziemy do kopalni później, znaczy rano. Znaczy ty pójdziesz po... Czy ty wziąłeś żelazo z kopalni? Nie wziąłeś. Pójdziesz po...
Mam.
No to wsadź je tu. Zobaczę.
A patrz, a co mam iść rano po to do kopalni naszej?
Zrobiłabym coś. Mm. A nie, bo myślałam, że tam żelazo zostało. Posz, zrobiłabym coś.
Słuchaj, daj na to. Daj, nie, nie, patrz na to.
Dobra, już weź.
Będziemy mogli zrobić to. Nie? Bo my mamy jakiś barwnik, nie?
Cement w proszku?
No, to nie w proszku.
Po co ci cement? Bartek, uspokój się. Nie potrzebujemy cementu.
Racja. Ja sobie film oglądam. Chcesz ze mną?
Nie, dzięki. Ej, wiesz co? Bo ten, ten schodek tu przeszkadza.
No wiem.
Dobra. Patrzę, czy zachodzi słońce. Na tym oknie powinno słońce zachodzić, a nie zachodzi.
Już słońce, już jest dziewiąta.
No, dziewiąta, no.
A my o dziesiątej.
Czekajcie. Będzie, ja pójdę po drewno rano. Po, te, po białe drewno.
Po co? Bo my mamy las, jakbyście nie wiedzieli.
Yy, patrzcie, tam... Czekajcie, bo...
Tam, za naszym domem.
Tam jest... Tam jest ciemny la, tu jest ciemny... Tam jest ciemny lasek. Tam jest dębowy.
Jezu, ile jest?
Tam jest dębowy, a tam jest biały. I jeszcze za naszym domem był gdzieś biały lasek. Czekajcie.
Za tamtym naszym starym był.
O! I tutaj jest lasek. Więc, no, będą fajne połowy. Jeszcze jak znajdę pieska, to będzie spoko.
Jakie połowy?
Tak się mówi. Jeszcze jak... Oddawaj.
<laughs>
Oddawaj tę siekierę. Dobra. Jeszcze jak będzie yy, rano, to wtedy...
Ale sprawdzę, czy widzicie.
Tak, sprawdzam.
Chodź spać. Co ty robisz, debilu?
Dobra, uspokój się, bo nam zablokują ten film. siedemnaście minut trwa. Już nawet do pół godziny nie dotarliśmy.
Dobra? Ja się spodziewam, nie?
Tak, ale piję.
To nasze soczki, znaczy Wiki soczki.
No. Dobra, idziemy. Jakby ktoś zapomniał, ja jestem na górze, Bartek jest na dole.
Patrzcie, mamy dzwon.
No.
Ukradliśmy z wioski. Bo co ja miałam iść? Aha. Po drewno.
Ejo!
Aha, miałam wziąć kości jeszcze i miałam wziąć dirta jakby mi ten. Znaczy, po co mi dirt? Miałam tylko kości wziąć. Czemu zabrałeś wszystkie kości, co tu były? Bo tu jeszcze były kości.
Krze jest.
W skrzynce są? Jak w skrzynce jest tylko ten stak, co ja wzięłam i już tam nie ma więcej.
Może ty przejdziesz?
Nie, ja idę po drzewo białe.
To po co ci kości?
Ale wzięłam, jakby piesek jakiś był. A ty gdzie idziesz?
Ja idę do kopalni naszej.
No to miałeś iść do kopalni.
No idę do kopalni.
No to idź do kopalni. Ja muszę pamiętać, gdzie jest domek. Ale jakby domek jest wprost.
Czekajcie mi tylko bateria.
No bo patrz, się rozbudował masz.
Mi się patrzę.
Nagraliście już?
Co?
Skończyliście nagrywać?
Nie?
Ja wam na chwilę zasłonię moją łapką, siemanko, bo tu będą imiona i nazwiska.
No dobra, już.
Już? Dobra. Żebyście nie widzieli, bo to ym, jakby...
Jest tajemne.
No, to jest tajemne. Jezu! No mówiłam! On tu zawsze spada. No i musisz wyjść, no. Masz.
Daj mi dirta.
Nie dam ci! Trzeba było się przygotować.
A idź.
Ja się przygotowałam na wyprawę, a ty nie.
Widzicie? No daj mi dirta.
Wyprawa pięć metrów od domu. Ale okej.
Daj dirta.
Oj, to się wykop jakoś. Ja nie mam czasu. Ja będę musiała jeszcze sobie nową łopatę zrobić i nową siekierkę. Znaczy, tam w skrzynce są jeszcze jakieś narzędzia. Na razie nam tyle wystarczy.
Ale drewniane.
Drewniane i żelazne tam były chyba. Więc spokojnie.
Żelazo.
Kop ten, ten węgiel.
Jak mi rzucisz dirta.
Jak wykopiesz, to ci rzucę. Kop. Nie wiem, czemu ja tobie każę kopać, jak ja mam mniej levela niż ty. Czekaj, jeszcze to drzewko tylko.
No dobra, rzuć mi. No.
No już tylko to drzewko. Dobra, będę musiała jeszcze przyjść po sadzonki, jak wypadną. Oj, znowu się nabiegania. Jeszcze tu mamy ścieżkę.
No.
Też będziemy przebudowywać domek niedługo.
Kiedyś, kiedyś, jak będzie,
Ale to będzie na live'ie. Domek będziemy przebudowywać na live'ie.
jak będzie dwieście subskrypcji. Ja się może...
Nie, na czterysta subów yy, przebudujemy domek, a na, na, a na następnym live'ie yy, ten yy, domek.
A co to suby?
Znaczy nie, do kopalni idziemy. Jezu, ja to się muszę namęczyć. Gdzie to było? Tam.
Gdzie to tam było? No nie wiem.
Nie. Do naszej kopalni jak się idzie.
A tam. Bo ja zapomniałam, czekaj.
Trzeba tą dziurę zalepić, bo ja nie wytrzymam. Nie? Pomożesz?
Zalepimy tą dziurę.
Na live'ie.
Tak, na live'ie zalepimy dziurę.
Na rzuć.
Chodź tak o. No to podejdź tu. Ja już rzucam. Ja już rzuciłam.
Gdzie? Gdzie?
Tu.
Gdzie?
No, obok ciebie. Musisz iść prosto. Znaczy nie, drugie prosto. No.
To ja muszę iść tam.
No i tu. Powinien być dirt, rzuciłam. Tutaj, ja tu stoję. No, tu musi być gdzieś. Patrz, tu jestem. Tu o jestem i tu rzuciłam dirta. Nie, podejdź do przodu. No, gdzieś tu spadł, w tej, w tej dziurze. Jezu, no to trudno, nie da. Nie! Nie!
Ja kobla wykopię. Pomóż mi kobla kopać.
No zobacz. A czekaj, bo tu piasek był.
Widzisz?
No widzicie. To jest...
Ja już się kopię do góry.
Ej, czekaj na mnie. Jak mi nie pomożesz, to nie.
To szybciej kop.
Mam dziesięć dopiero.
Ja mam czternaście, znaczy mam piętnaście, ale...
To się nazywa właśnie ostrożność.
No właśnie.
Czekajcie, ja tam pójdę. Bo tu jest wyżej.
O, akurat starczyło.
Już?
No?
A bo to tam się ten, ten.
O Boże! Jezu, ja... A patrz, to jest
Trzeba to zakopać. Na, musimy to na live zakopać.
Na live to zakopiemy.
Tak.
Bo jak nie, to my się zabijemy.
No.
Zrymowało się.
No. Dobra. Mm. Kurde. Ja miałam iść po drewno, a musiałam cię... Patrz, gdzie ja jestem. Patrz, tu ta dziura aż tu. Nie, ja to, ja, to, ja, musimy to dzisiaj zakopać. Na live'ie będziemy tam zwiedzać. Na, na live'ie na milion pięćset, sto dziewięćset subów. Nie no. Żart. Wtedy to już będziemy, nie, nie będziemy grać Minecraft. Ym...
Czy ja miałam wziąć kopalnię? Kobla, nie?
Nie, miałeś diamenty wziąć.
Jeszcze muszę może kilo zrobić. Miałam sobie może kilo zrobić.
Mhm.
Ja idę łowić ryby.
Znowu.
Tak, znowu. Dawno tego nie robiłem.
Co to cię walnęło?
Yy, sama spadłam.
Walnęło?
Na live'ie też, gdzie będziemy przebudowywać domek, będziemy tu, tutaj robić schodki wszędzie, tutaj na całej górce. Więc no, to musi być... Żeby zrobić live'a na pięćset subskrypcji, to pod tym filmem musi być co najmniej pięćdziesiąt łapek.
Bo pięćdziesiąt łapek w dół.
pięćdziesiąt łapek w górę. Wiecie, bo jak dajecie pięćdziesiąt łapek na przykład w górę będzie, a pięćdziesiąt łapek w dół, to wtedy będziemy mieć sto łapek, bo to na to samo wychodzi. Więc jak dacie albo w dół, albo w górę, no to to nie ma znaczenia.
Bo ona mi to wcześniej też powiedziała.
No, bo to nie ma znaczenia, bo jak dacie na przykład jedną łapkę w górę, a będzie pięćdziesiąt łapek w dół, to będę mie- będziemy mieć pięćdziesiąt jeden łapek w górę. Bo to działa, bo to nie działa na takiej zasadzie, że wtedy kanał jest mniej popularny, wtedy jest bardziej popularny.
Hmm. Boże, jak ja się twojego... Ja muszę iść się senchantować, bo ja mam już dwudziesty pierwszy poziom.
Ja zbieram do trzydziestego.
Raz, dwa, trzy.
Dwa masz dopiero.
No i czemu to?
Ale wtedy nic ci nie wyjdzie z tego. Patrz, no.
Co to jest?
To jest... Tam y, musisz mieć trzeci lapis, żeby mieć niezniszczalność jeden. Po co zrobiłeś nowy kilof?
Co to jest? Bo mi się tam kończył.
Ale jak ci się skończy? Uż ty nie.
To ty też się zrobi.
Ale nie, bo ja mam jeszcze. Ja nie zużywam tych diamentów.
Ja się zrobiłem na zapas, bo mi się już skończy.
Ale to jak ci się, jak ci się skończy, to wtedy.
Ja go odłożę na jakiś czas. Już nie bądź taka. My go...
Ale ja, wy, ja wykopam te diamenty.
Nieprawda?
Na live'ie.
Dobra.
No, na live.
Niech ci będzie.
Na live. Tak, będziemy...
Ty, bo to się już noc robi.
Y, trudno.
Jak tam nasze kelpy, bo kelpy nam się nawaliły już.
Nie wiem, patrzcie. Popatrzcie przez chwilę, co tam.
Dobra, już kończymy. Chodź tu, Wiktoria.
Chwilka! Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Na górze.
Idę.
No dobra, to już koniec naszego odcinka. Pa!